Reakcja znowu na beczkę. Jak tak bardzo lubicie. I najpierw ogłoszonko. Musicie mnie zasubskrybować. Proszę was. Będzie dzisiaj bardzo długi film. piętnaście minut. Ale zobaczymy. Trzy suby. Hmm. Eee. Co tu sobie obejrzeć? I y, będzie Q and A. Eee. No dobra. I w ogóle beczka nie nagrywa, bo P, ma słabo z P C. To. O, mój stary to snajper, to będzie ciekawe. Na solo.
Ano level piętnasty. Opowiem wam o tym, jak mój stary stał się najbardziej poszukiwanym gamerem w Polsce. W mój team wchodzą mój stary, level chyba czterdziesty. Typowy patus, samiec alfa, który drze się i bije wszystkich, by pokazać, kto tu rządzi.
X D.
Zawsze z szlugiem w ryju, gra w snajpera na telefonie. Kiedyś pił alko, ale wyszedł z tego po tym, jak stara mu rozwodem zagroziła. Bo dla jego księżniczki wszystko. Mamę, level trzydziesty szósty. Nie wiadomo, dlaczego wyszła za starego. Największa niewyjaśniona tajemnica świata. Ogólnie spoko morda.
Mm.
Trochę problemy psychiczne, ale co się dziwić, jak każdy w domu jest psychicznie chory.
Śmieszne.
Zawsze mnie poucza, żebym się uczył, bo ona zawsze miała czerwony pasek i szóstkę z matury z polskiego. Ale po co jej to, skoro wylądowała na kasie w Żabce? Brat level dwunasty. Down. Typowy down, który ustawił sobie na tapetę parówki i rzuca wszystkim we wszystko. Za hajs, który daliśmy na odszkodowania, moglibyśmy już dawno z tej Polandii wyjechać, nie wracać. Kolejny brat, level szósty. Mały konfidecki śmieć, który zawsze się drze i piszczy. Od trzech lat go na oczy nie widziałem, bo się boję, że jak podejdę za blisko, to mi uszy na orbitę wydupi. Ostatni brat, level pierwszy. W zasadzie tak jak każde dziecko w jego wieku. Ryczy i sra pod siebie, nic ciekawego. Dobra, teraz wracam do historii o ojcu. Pokazała mi się kiedyś reklama gry o snajperach. Pomyślałem, że może być spoko, więc ją zainstalowałem. I to był największy
Poczekajcie chwilę. Już.
dać wszystkim telefony i zobaczył, jak gram. Wyrwał mi telefon z ręki i mówił coś o uzależnieniu i zamknął się w kiblu. Telefon odzyskałem po dwóch dniach, bo wtedy rozładowała mu się bateria. Gdy włączyłem snajpera, zobaczyłem, że mam dwa miliony golda. Wcześniej miałem koło pięciu tysięcy i zajebiście wysoką rangę. Odkryłem, że stary cały czas to grał. Zainstalował snajpera na swój telefon i grał w niego cały czas. Gdy stara szła do sklepu czy coś, to dawał nam bobasa i zamykał się w piwnicy. I wychodził jakieś trzy minuty przed przyjściem starej. Uzależnienie cały czas się pogłębiało, a piwnica stała się jego nowym domem. Przez ten czas prawie się z nim nie widziałem i prawie zapomniałem, jak wygląda. Pewnego dnia tak się wkurwił, że pierdolnął telefonem o ścianę. Go rozjebał, więc zajebał mój telefon, bo miał największy wyświetlacz i więcej punktów na nim nabijał, więc musiałem wrócić do mojej starej Nokii. Potem znowu rozjebał telefon, więc zajebał tym razem od mojego brata, a potem od starej.
X D.
Kiedy skończyły się telefony, w końcu wyszedł z piwnicy, ale zamiast wrócić do domu, to Wybiegł z bloku i zajebał telefon jakiemuś randomowi. Do tej pory zajebał jakieś sto osiemdziesiąt cztery telefony i siedzi gdzieś w Krakowie. Jest oddalony jakieś trzysta kilometrów od mojej wsi. Ściga go policja za wielokrotne kradzieże. Pobicia, jeden napad z bronią w ręku. Oczywiście na sklep elektroniczny. Jeśli widzieliście jakiegoś bladoskórego patusa z nosem w telefonie w okolicach Krakowa, dajcie znać policji, a jeżeli nie będzie miał telefonu, to uciekajcie najdalej jak się tylko da. Najprawdopodobniej rozjebał telefon i szuka swojej następnej ofiary.
X D. Widziałem, że dużo się nabija e, subskrypcji za reakcję. Co to, co może być teraz?
Anon level szesnasty. Bądź przegrywem. Jedyna twoja rozrywka to palenie majeranku raz na jakiś czas. Nie masz dziewczyny. Ogólnie Anon level szesnasty.
Walić.
Bądź przegrywem.
Za dużo.
Jedyna twoja rozrywka to palenie majeranku raz na jakiś czas. Nie masz dziewczyny. Ogólnie ból egzystencjalny mocno, ale pewnego dnia
Teraz w Media Expert czyszczenie magazynów.
Spadaj.
idź do sklepu odzieżowego kupić sobie jakieś ubrania. Chodzisz po sklepie i obczajasz ciuchy. Twoją uwagę przykuwa koszulka na manekinie z wystawy, która jest w dodatku na promce. Podbijasz do manekina obczaić materiał koszulki. Nagle podchodzi do ciebie pracownik sklepu. Typ ma mega czerwone oczy, spizgany jak Messerschmitt. E, proszę państwa, w związku z rozprzestrzenianiem się koronawirusa proszę o zachowanie dystansu społecznego minimum półtora metra. X D, kiśniesz w opór. Postanawiasz go wkręcić, zamierasz bez ruchu i mówisz mu, że to on do ciebie podszedł, bo ty przecież jesteś manekinem i nie umiesz się ruszać. Typ patrzy na manekina i prosi go, żeby się odsunął. Manekin twardo stoi i nie zamierza się ruszyć z miejsca, bo kurwa jak? Pracownik sklepu mówi mu, że jak się nie odsunie na półtora metra, będzie musiał zrobić to za niego siłą. Manekin twardo stawia na swoim, nie zamierza się przemieszczać. Typ łapie go za szmaty, kurna koszuleczka taka fajna rozciągnięta.
<laughs>
Przesuwa go na kilka metrów, odchodzi, mija trzydzieści sekund. Ukradkiem podbiegasz znów do manekina. Typ to zauważa, podchodzi do was, przykłada czoło do czoła manekina. Słuchaj ty kurwa gnoju! Łapie go za szmaty, znowu przesuwa na parę metrów. Odchodząc krzyczy, że jeszcze raz i wyrzuci go ze sklepu. X D. Ty nie patrzysz, znów przesuwasz się do manekina. Pracownik zauważa z drugiego końca sklepu, że znów stoicie obok. Podchodzi szybszym krokiem, łapie go za szmaty, wyrzuca za drzwi sklepu. Manekin bezwładnie upada na kostkę brukową i odpada mu ręka. Nagle z zaplecza wychodzi ziomek pracownika. Zjarany jeszcze bardziej. Zaczyna drzeć mordę do naszego strażnika dystansu społecznego. Black Lives Matter, skurwysynu! Podbiega i wali mu lepę w potylicę. Wszczynają bójkę, opuszczasz sklep. Pokazują na ciebie palcem i krzyczą, że manekin im spierdala. Oddalasz się szybko. Taka historia.
X D, dobra. Muszę kończyć. Nara.